Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Znalazłem ogromną opuszczoną rezydencję milionera w głębokim lesie. Każdy chciałby tak żyć. Materiał 23 września 2023 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc zaczynamy. Martwe wioski regionu Tweru, zapomniane miejsca, w którym prawie nie ma już mieszkańców, a gdzieś na pustyni ukryty był prawdziwy skarb. Ogromna rezydencja milionera, w której wszystko pozostaje nietknięte. Pozostali mieszkańcy omijają budynek i nazywają go przeklętym, ale kiedy nas to powstrzymało. W drodze spędziliśmy dziesiątki godzin, żeby można było dotknąć historii. Witamy w zapomnianym i nieznanym świecie. Miłej lektury, miłego słuchania też. Budząc się wcześnie, opuściliśmy Moskwę i udaliśmy się do naszej pierwszej lokalizacji. Droga zajęła dużo czasu i po 7 godzinach w końcu dotarliśmy na miejsce. Okazało się, że jest to prawie wymarła wioska. Dawno, dawno temu mieszkało tutaj około 100 osób, jednak po wydarzeniach z lat 90. wieś dosłownie wymarła. Starzy ludzie zniknęli, a młodzi wyjechali do miast. Postaramy się tu dojść blisko wszystkich domków i je pokazać. Jak pokazała mi mapa, wioska była dość duża. Tutaj na pierwszej ulicy było około 8 domów, na drugiej około 10. Zacząłem przedzierać się przez zarośla traw i zobaczyłem, że do domów jest jeszcze podłączony prąd, lecz kiedy wszedłem do jednego z nich, okazało się, że wszystko zostało splądrowane. Tylko żywy przykład tego, co mówi mi wiele osób. Jeśli do domu podłączony jest prąd, to nie jest on porzucony. Oto żywy przykład tego, że jest prąd, ale nie ma śladu życia. Wszystko zostało zabrane do czystej postaci, chyba tak trzeba powiedzieć. Kiedy wychodziłem z domu, w oddali widziałem dwa kościoły położone naprzeciw siebie. W sumie to pierwszy raz we wsi widzę stojące tak świątynie.
Po prawej na zdjęciu kościół Zmartwychwstania Pańskiego został zbudowany prawie 250 lat temu, w 1779 roku. Budowa trwała długo, bo 12 lat. 100 lat później po wybudowaniu kościoła Zmartwychwstania Pańskiego w pobliżu ufundowano katedrę Trójcy Świętej. Po lewej lokalni mieszkańcy przekazali na budowę nie tylko pieniądze, ale także swój majątek. Jednak wraz z nadejściem władzy radzieckiej klasztor szybko zniknął i po wojnie z katedry Świętej Trójcy pozostała tylko kopuła na czterech filarach. Niezwykłym wyzwaniem było przedzieranie się przez 3-metrowy barszcz, czyli oczywiście nie wiem co, rozpryskując trujący sok, chyba że barszcz Sosnowskiego, to jest jedna z toksycznych roślin, chyba tak, albo inna, trujący sok na wszystkie strony. Prawdziwa dżungla, nie dało się tu przejść absolutnie i po raz pierwszy zobaczyłem, jak wieś znika pod naporem traw. W rezultacie pojechaliśmy samochodem na zwiedzanie okolicy i wkrótce zobaczyliśmy sportowy plac zabaw dla dzieci. Trochę dziwne było to, że żelazo nie zostało jeszcze obcięte, bo jak dotąd nie spotkaliśmy nigdzie miejscowej ludności. Znaleźliśmy także czynną stodołę z lat 70. chyba XX wieku, ale nadal nie było pracowników. Pytanie było tylko jedno, dokąd poszli wszyscy ludzie? Wreszcie po zbadaniu wszystkiego udaliśmy się do naszego głównego punktu, do rezydencji milionera. Ludzie nazywają go przeklętym, ponieważ przez cały czas jego istnienia zdarzały się tu różne nieszczęścia. Mówią, że żona właściciela nawet się tu powiesiła. Dawna posiadłość została zbudowana w XIX wieku i należała do właściciela ziemskiego Chwostowa. Właściciel był bardzo okrutny i surowy. Za najmniejsze przewinienie chłopów chłostano aż do śmierci. Chwostow nikogo nie kochał, a nawet pozbawił dziedzictwa własnych dzieci.
Chłopi na co dzień pracowali przy utrzymaniu parku, a wewnątrz dworu znajdowało się niesamowite bogactwo. Mahoniowe meble, unikalne szklane żyrandole i kolekcjonerskie obrazy. Po rewolucji w 1917 roku właściciele dworu zmuszeni byli do opuszczenia domu. Majątek skonfiskowano, a majątek podzielono między rewolucyjnych chłopów. W czasach sowieckich otwarto tu szkołę, która działała do 2015 roku. Obecnie miejsce to jest całkowicie opuszczone i nikomu nie służy. I w czasach, gdy była tu szkoła, chodziły tu wszystkie dzieci z okolicznych wsi. Postanowiliśmy wejść do budynku. Otworzył się przed nami niesamowity widok. Klatka schodowa, która zachowała się od XIX wieku. Wyobrażam sobie, jak właściciel milioner i właściciel ziemski rezydencji spinał się po niej do swoich komnat. Poczułem się jak w jakimś zamku. Gdy tylko wszedłem na drugie piętro, otworzył się przede mną korytarz, zupełnie jak w zwykłej szkole. Wchodzę do jednej ze sal lekcyjnych i otwiera się przede mną sala z wysokim sufitem i oknami sięgającymi od podłogi do sufitu. Tak, gdybym miał taką szkołę, chodziłbym do niej codziennie, jakby to było święto. Swoją drogą w każdej klasie znalazłem piec. Widocznie ze względu na wiek domu trudno było tu zamontować baterię. Przeszedłem przez różne zajęcia i na jednym z nich znalazłem ogromną kolekcję minerałów. Podobno ze względu na to, że szkoła miała charakter wiejski, a w pobliżu znajdował się kołchoz, w większym stopniu studiowano tu gleboznawstwo i rolnictwo. Następnie znaleźliśmy salę gimnastyczną, w której był nawet sprzęt sportowy. Szczególnie zapisana okazała się także sala chemiczna, w której unosił się silny zapach odczynników. Następnie odkryłem starą pracownię komputerową rodem z dzieciństwa.
Wkrótce wszedłem do pomieszczenia przypominającego bibliotekę, gdzie znalazłem kartotekę, w której bibliotekarz zapisywał, kto i za jaką lekturę, książkę sięgał. Od razu pojawił się obraz babci i rozdającej książki, groźne udzielającej reprymendy tym, którzy są winni książki i nie zwracają ich w terminie. Na jednych z zdjęć postanowiłem usiąść przy biurku i zauważyłem, że same stodoły są przykręcone do podłogi. Może kiedyś stały tu maszyny czy stoły warsztatowe, a potem postanowiono je usunąć. Każda klasa zadziwiała mnie swoim zachowaniem. Do tej pory portrety naszych poetów i naukowców wisiały na ścianach na swoich miejscach. Zasługujące jest, że po latach nic się nie zmieniło. Najwyraźniej ze względu na dużą odległość od miasta. Na koniec ponownie przeszliśmy przez dawny dwór i zobaczyliśmy schody na strych, ale tam leżały tylko meble szkolne. Nakręciłem szczegółowy film o tym miejscu. Proponuję się z tym zapoznać. Jeżeli ktoś chce, to w języku rosyjskim jest omówione. Przejrzeliśmy więc całej rezydencji byłego milionera. Ciekawe i niecodzienne było zobaczyć tam szkołę i wyobrazić sobie, jak dzieci biegają po historycznych korytarzach, uczą się w klasach, w których kiedyś stały mahoniowe meble i na sufitach wisiały kryształowe żyrandole. Jak myślicie, drodzy tu słuchacze, chcielibyście uczyć się w takich szkołach? Dziękuję za posłuchanie. To by było chyba wszystko. Żegnam się z Państwem i do zo!